Witaj chłopie i witaj babo. No bo <laughs> już tytuł wymyśliłem, <laughs> więc muszę tak się z wami przywitać. Myśl chłopie, myśl babo. Bracie i siostro. <laughs> Coś wam pokażę, słuchajcie. Coś wam pokażę. Tak, to jest okładka. To jest okładka pisma. O, tutaj tak to wygląda na moich kolanach pismo. Tutaj w środku jest tekst. O, nawet można tak zazumować, przybliżyć. Wtedy szatan powstał przeciwko Izraelowi. Pobudził Dawida, aby policzył Izraela. Nie będę się na tym skupiał, tylko chciałem wam pokazać, jak wygląda okładka i jak wygląda środek z jakąś treścią. Kolejny Księga Izajasza. Pocieszajcie, pocieszajcie mój lud, mówi wasz Bóg. To jest kolejny tekst w środku. Tak, mamy Izajasza 40. Otwieramy, rozważamy. A ostatnia strona pisma, wiecie co zawiera? Ostatnia strona, już wam pokażę. O, to jest ostatnia strona. To jest ostatnia strona pisma. O, tutaj. Naprawdę. Pokazuję wam, co zawiera ostatnia strona. Popatrzcie się. Jest okładka, jest środek i ostatnia strona. Przemyślcie to sobie, nie? <clears throat> Dlaczego <clears throat> zatytułowałem myśl? Myślenie jest to proces łączenia faktów i tego, co już mamy. Odpowiedzi są dookoła nas. Kiedy masz odrobinkę wiedzy, już coś z tym sklecasz. Kiedy nie masz wiedzy, inni się tobą opiekują, ale my nie zadajemy po prostu pytań. My, utożsamiam się z wami. Problem polega na tym, że nie szukamy, bo kto szuka, ten znajduje. A do tego potrzeba zadawać pytania. Poszukiwania to są zadawanie pytań. Także zadawajcie sobie pytania, odpowiedzi są wokół nas, was.